Witajcie w recenzji, do której bardzo długo się zbierałam. Mianowicie ten pochłaniacz w wersji z rurą lub bez. Przychodzi w takim pudełku. To jest uszkodzenie powstałe w transporcie. On był taką grubą, no więcej taką folią z powietrzem <clears throat> obłożonym. Kręcę Wam całe pudełeczko. Każdy mógł sobie zobaczyć, przeczytać. Kupując ten pochłaniacz otrzymujecie sam pochłaniacz, dwie wersje pochłaniania pyłu, czyli albo przez rurę, albo przez otwór. Tutaj jest filtr, który przychodzi razem z pochłaniaczem. Natomiast ja od razu polecam sobie kupić drugi. To są aktualnie na promocji groszowe sprawy. Wygląda on tak. Za tą część łapiemy, jak chcemy wyjmować. Już tutaj zamontowany pochłaniacz, czy nie pochłaniacz, tylko filtr w ten sposób. Tutaj jest taka mięciutka gąbeczka, która zapobiega przedostawaniu się pyłu dalej. Wrócimy jeszcze na moment do pudełka. <clears throat> Tutaj macie dwa przyciski LED, czyli lampeczka, mocniejsze i słabsze światło i sam przycisk włączania pochłaniacza. Od razu Wam mówię, że przykładowo jeżeli pracujecie, to nawet jesteście w stanie ręką go włączyć. Tak jest czuły ten przycisk, mi się to zdarza notorycznie. Pracując na tym ustawieniu, że mamy tą część. Tutaj widzicie pył różne inne rzeczy. Niestety nie czyściłam go <laughs> dzisiaj. W sumie specjalnie, żebyście zobaczyły, że jednak zbiera. Postaram się go otworzyć jedną ręką. Może mi się to uda. Z tej strony i tutaj z tyłu. Niestety ciężko się to robi, nie powiem. Pokrywa jest dosyć mocno zamontowana. Jak widzicie, jest bardzo brudny. Pył pewnie tu zobaczycie. O. No i sam pochłaniacz. Teraz nim troszeczkę potrząsłam, <laughs> więc wysypało się. Z reguły jak to otwieram, tutaj nie ma nic. Samo wyjmowanie jest dziecinnie proste, ale zobaczcie. Tutaj w zasadzie pyłu nie ma. Tak jak mówię, ja nim potrząsnęłam przy otwieraniu dosyć mocno. <laughs> Ale jak to otwieram, ja tutaj nic nie znajduję. Natomiast cała zawartość, nie wiem, czy to będzie widać, skórki, wszystko ładnie zbiera. Od razu Wam pokażę, jak już go rozmontowałam, jak się obsługuje tą część. Przepraszam, że się odsunęłam i widać moje <laughs> odnóża, ale jest to dosyć duży element. Ciężko go uchwycić. <clears throat> Pamiętajcie, że niestety kabel do LEDu, który świeci tu na końcówce, idzie przez rurę ssącą. Jest to kiepskie, bo jednak ten pył na niej osiada i jak potem to zdejmujemy, to można sobie rozsypać. Montowanie też nie jest zbyt przyjemne tej części, bo ten kabel jest dosyć długi. Musicie go tutaj wpiąć.
I niestety tą część trzeba tutaj mocno zawinąć i upchnąć, jak zamykamy pochłaniacz. Postaram się to teraz zrobić. I pamiętajcie, że musicie też po krawędzi tutaj upchnąć tenże kabel. Niestety jednoosobowo ja tak tego Wam nie pokażę. Natomiast no, ja na tej opcji, jak już go ułożę i zamknę, niezbyt lubię pracować. Jest ona wygodna, ale jeżeli mamy biurka niżej od nas troszeczkę, ja aktualnie mam na równi, dlatego też nie pracuję na tej rurce. Jest to fajna opcja, jeżeli macie biurko z szufladą i chciałybyście go ukryć. Wtedy robicie dziurę na tą rurę i macie dobrze ssący pochłaniacz z dołu, tak, który Wam nie wystaje. Testowałam w tej opcji, ta rura sprawdza się najlepiej. Niestety przy ustawieniu takim jak teraz trzymam, nie zbiera dokładnie całego pyłu. Dużo lepiej zbiera, jak piłujemy nad tym, czyli z samej góry, tak jakby był schowany w biurku. No ale cóż, samo montowanie tej rury było dla mnie katorgą. Nie mogłam jej w ogóle zamontować. W pewnym momencie poprosiłam męża i stwierdziliśmy, że wciśniemy to na siłę i faktycznie tak chyba to powinno być, bo wcześniej ta rura latała i żyła swoim życiem. Tutaj macie naklejeczkę. Ja zaraz sobie przestawię wszystko, łącznie z tym pudełkiem, i pokażę Wam, jak zbiera. Od razu uprzedzę Wasze pytania. Przy tym pochłaniaczu ja pracuję na wysokości dwóch poduszek. Na tej wysokości klientka ma rękę, mniej więcej. Gdzie teraz trzymam frezarkę. Co do samego doświetlenia miejsca, to jeszcze Wam pokażę. Wprowadziłam Was w błąd, bo ten przycisk do LEDu służy włącz, wyłącz, nie ma słabsze, mocniejsze. Już dawno nie <laughs> pracowałam na tej części, więc po prostu zapomniałam. Co jest fajne w tej opcji? Że bardzo fajnie doświetla nam krzywiznę na paznokciu, jak piłujemy. Można sobie wykorzystać Już przy opiłowaniu tak stricte pod hybrydę, przed nałożeniem hybrydy, żeby było idealnie. No jest to fajny bajer na doświetlenie sobie po prostu tego paznokcia, jeżeli mamy troszeczkę słabsze światło nad stanowiskiem pracy, ale nie trzeba tego używać. Ja Wam włączę, może lepiej będzie widać zbieranie pyłu. Ona się kręci 360 stopni wokół własnej osi. Od razu uprzedzam, moja frezarka to Dremel 3000. Jakby ktoś pytał, bo to często się pojawia w komentarzach. Dosyć sporą warstwę akrylożelu nałożyłam na tipsa. Jeśli chodzi o jaki akrylożel, Emshera Clear. I co, włączamy pochłaniacz. Teraz będzie troszkę głośniej. Pokażę Wam, jestem teraz pod samym pochłaniaczem i ten pył w miarę oddalam. Wiadomo, im bliżej pochłaniacza jesteście, tym bliżej, przepraszam, bliżej, lepiej zbiera Wam pył, co widać. Już jest dalej i jak widzicie, potrafi gdzieś jakaś porcja pyłu odlecieć, co widać po moim palcu. Natomiast jeżeli pracujemy mniej więcej w odległości do 5 cm od rury, świetnie spełnia on swoją funkcję.
Telefon mi niestety słabo łapie ostrość. Ok, rezultat jest taki, że spiłowaliśmy tyle. Na rękawiczce jest mniej więcej tyle pyłu. Na drugiej nie ma wcale. Na tej, co trzymała tipsa, jest tyle. Jeśli chodzi o stanowisko pracy, przecieram prawą ręką. Wygląda to tak. Nie patrzcie na brokat, bo <laughs> jest zrobienia wzorników. Natomiast na samym pochłaniaczu, jeśli chodzi o rurę, nie wiem, czy to będzie widać, są dosłownie, o, dwa ziarenka, no może trzy. No i na tej części tutaj, przy której piłowałam, no jest coś, no nie da się ukryć, że nie ma, no. Słuchajcie, to nie jest afinia, tu jest akurat kurz, na to nie patrzcie, to jest kurz. No mówię, no nie jest to afinia, ale powiem wam tak, no ja pracuję w masce i dla mnie jest to świetna sprawa, tak? Jest troszeczkę głośny, aczkolwiek mi to nie przeszkadza, tylko problem jest taki, że <laughs> jak go włączycie i klientka do was mówi, to faktycznie jest ciężko ją usłyszeć. Ale tak jak mówię, ja mam stanowisko pracy nie na tym ustawieniu, a na tym poprzednim, które zaraz Wam pokażę, jak zbiera przy piłowaniu. Ja mam czyste biurko, tak? Wiadomo, gdzieś tutaj na górze pochłaniacza może zostać troszeczkę pyłu. Natomiast wszystko dookoła, klientka, ja, jesteśmy czyste, tak? No, mogę się przyczepić do tego, że zostaje osad na palcach trzymających palca klientki, no tak, palca klientki. No i ona też, powiedzmy, do tej kostki gdzieś tutaj, gdzieniegdzie może mieć przy ściąganiu, bo przy obrobieniu skórek to nie, może gdzieś mieć pył, ale to już w zależności jak wysoko od pochłaniacza będziecie trzymały rękę oraz jak blisko siebie ją przyciągniecie przy piłowaniu, bo często nie zwracamy na to uwagi, a po 2-3 minutach jesteśmy poza strefą zbierania pochłaniacza. Na to też warto zwrócić uwagę. Moje klientki są zadowolone. Odczuwają różnicę, że jest dużo mniej pyłu, zwłaszcza patrząc na mnie, bo wyglądałam jak biały mim. <laughs> Tak byłam oprószona niekiedy, a jeszcze pracuję w okularach, więc to widać jeszcze bardziej tym naszym ukochanym pyłem. Przystopuję na chwilę, wrócę do poprzedniego ustawienia pochłaniacza i dokończę na kolejnym ściąganiu akrylożelu z drugiego tipsa. Wracamy do poprzedniego ustawienia. Tutaj już nie ma wielkiej filozofii. Jeszcze Wam wspomnę, że jeśli chodzi o pochłaniacz, ja go po prostu po każdej klientce lub po całym dniu pracy po prostu odkurzam. I to w zasadzie tyle. Jak go odwracam i powiedzmy opukam go o biurko, wyleci mi może 1% pyłu, taki najbardziej miałki, którego już mój odkurzacz niestety nie wciąga. Może gdyby miało się taką dokładniejszą, małą szczoteczkę, która jest dedykowana do niektórych odkurzaczy, na przykład do odkurzania książek, to byście wyciągnęły więcej. Ja natomiast miałam odkurzacz przemysłowy po prostu z normalną, dużą rurą i ona <laughs> tutaj po prostu aż tak w te rowki malutkie nie wejdzie. Zamykanie jest banalnie proste. Po prostu nakładacie, przyciskacie i jest. I pokażę Wam jeszcze. Ta pokrywa jest dosyć dobrze spasowana. Pomijając, że ja go ubrudziłam już rękami, on po używaniu jest tu czysty, tak? Tu nic bokami nie wylatuje. To tylko od spodu macie wiatrak i czuć, że on chłonie to powietrze. Natomiast, tak jak mówię, tu jest wejście, zwykła wpinka. No i dobrze, przechodzimy teraz do drugiego tipsa. Również gruba warstwa została nałożona. Na wysokości ręki klientki.
Pokazuję Wam rękawiczki.
To jest oczywiście bardziej w pyle, ale to zawsze tak będzie. O, teraz będzie lepiej widać. Jeśli chodzi o pochłaniacz, ja od razu mówię, w tym miejscu przy świecy, o, jest więcej pyłu, gdyż wyszłam za obrys pochłaniacza. Ogólnie cały pył spoczywa na pochłaniaczu. Nie ma go nigdzie wokół. Tutaj te ryski, które widzicie, te obklejenia, to jest wszystko po prostu od użytkowania, przecierania. W każdym razie na biurku ja tutaj nic nie mam, boki pochłaniacza są czyste, jak widzicie. A na tym ustawieniu pracuje mi się najlepiej, tak jak na wysokości dwóch poduszek, wtedy ta dłoń faktycznie jest w takiej pozycji tutaj nad pochłaniaczem. Co jeszcze? No wiadomo, no w opcji tej klikanie LEDu nic nie daje, to nic Wam nie zmienia. Nawet podczas włączonego pochłaniacza. To jest taki zbędny przycisk po prostu <laughs> wtedy. Jeśli chodzi o wtyczkę, poczekajcie sekundę. Standardowa, świeci tutaj światełko na niebiesko. Może teraz widać. Musicie zaznaczyć na aukcji, że musi to być UE, czyli nasza wtyczka, bo są dostępne jeszcze trzy. Cóż, ten pył, który Wam tu pozostał po pracy, oczywiście możecie go włączyć. Umieść.
I jest czyściuteńki. Ja polecam wszystkim, którzy nie mają budżetu powiedzmy powyżej 250 zł, 300, na kupienie sobie tego pochłaniacza z dodatkowym filtrem bądź dodatkowymi filtrami wymiennymi. Aktualnie ja za niego płaciłam około 180 zł. Mój kochany mąż kupił mi go na święta i niestety nie doszedł <laughs> na czas do Polski. Był zaraz po świętach, jeszcze przed Nowym Rokiem. No i oczywiście pierwsze co zrobiłam, otworzyłam paczkę, usiadłam i od <laughs> razu przetestowałam pierwszy wzornik. Od razu, momentalnie. Nie mogłam się po prostu doczekać. Mi on ułatwia pracę. Ja mówię, ja pracuję w masce i dla mnie ten pochłaniacz jest satysfakcjonujący, tak? Ja mam, jak widzicie, na podkładach foliowanych, dentystycznych i on mi się sam z siebie, tak, nie rusza, tak? No chyba że ja nim poruszam, tak? Nie jeździ. Nie wiem, jak to będzie w przypadku... O, jeszcze pokażę Wam wzorniki, żeśmy spiłowali, żebyście mieli porównanie. Mnie oczywiście on nie lata, nawet postawiłam go na szafce z Ikei, tutaj jest otwarta, <laughs> całym asortymentem. Również po niej nie jeździł nie wiadomo jak. Także będzie Wam się trzymał na biurku. Cóż jeszcze więcej mogę Wam powiedzieć o tym pochłaniaczu i o pracy na nim. Trzeba się przyzwyczaić do tego ustawienia ręki, tak delikatnie. Ja na przykład opieram w ten sposób. Gdzie mam ten wzornik? Dobra, weźmiemy szczoteczkę. Mniej więcej w tej pozycji opieram rękę przy pracy. Wiadomo, frezarka, druga ręka to frezarka, więc ona cały czas chodzi. Natomiast ta jest oparta na łokciu i ewentualnie oparta o pochłaniacz, bądź po prostu oparta o pochłaniacz i łokieć mam w powietrzu. Mam dość wąskie aktualnie biurko, więc tutaj nie ma tego miejsca, na którym można by się tak poopierać.
A, jeszcze wam powiem o tej rurce. <laughs> Ona wydaje niemiłosierny głos po prostu przy <laughs> rozciąganiu i skracaniu jest takie pk, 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 ale to jest tak mocne. Nie lubię jej, no. <laughs> Nie lubię jej. Po drugie, ta rura mogłaby być w dwóch wariantach do wyboru, krótkiej i długiej. Uważam, że długa jest potrzebna tylko jeżeli będziemy chcieli pracować w ustawieniu takim jak na zdjęciu. Natomiast jeżeli będziemy go chcieli schować w biurko, nie jest potrzeba aż tak długiej rury. Poprawiłabym, tak jak mówię, żeby nie było kabla w tej rurce jeszcze, bo zbiera pył.